Dzień dobry, dzień dobry, wróżbita Kordian, witam. Kochani, powiedzcie, czy są z nami lwy, przywódcy zodiakalni, jesteście tutaj? Eee, takie najbardziej sierpniowy znak. Eee, ale, ale jeszcze też tutaj w lipcu się znajduje, w sumie lipiec, sierpień. E, witajcie, witajcie. Ja przychodzę, żeby sprawdzić, co jeszcze do końca ty- tygodnia. A wiecie, że to jest dobrze powiedziane, bo mamy jeszcze tydzień stycznia. E, Co w tym ostatnim e, tygodniu stycznia może tutaj Was spotkać? Czego oczekiwać, czego się spodziewać? Lwy. Jest dobrze. Jest coś na tak. Jest coś na tak. Tak do nowych relacji sercowych. Tak, jeśli poszukujecie miłości, tak, to jest dobry tydzień na nawiązywanie, szczególnie dla singli. Szczególnie dla singli nowych znajomości, które mogą przerodzić się w dłuższą relację. E, tutaj też może być po prostu wchodzenie w nowe związki, rezygnowanie ze starych, e, ale to jest dobry czas. Tak też lwy będą uczyniać. Też mamy coś na nie, więc też trzeba będzie na coś uważać. Stabilizacja finansowa. Uważajcie na sprawy finansowe i zawodowe. Gdzieś ta stabilizacja może się chwiać, może być niepewnie w pracy, jakiś gorszy okres, więcej na głowie, więcej wydatków, więc e, trzeba się tutaj trochę pilnować i trochę też oszczędzać, ale mam nadzieję, że skończy się dobrze i też będziecie coś decydować do końca miesiąca, jakieś decyzje na was spadną. Ogólne, więc to mogą być w, do każdej strefy życiowej. Każdy lew będzie z czymś innym. Niektórzy właśnie będą decydowali o zakończeniu relacji, o wchodzeniu w nową relację, o zmianie pracy lub podejmowanie nauki czegoś nowego, o pójściu do lekarzy, o pójściu na terapię, o pójściu na zabieg, bądź też cokolwiek, ale decyzje muszą do końca miesiąca zapaść i wy je podejmiecie. Na pewno dobre, kochani. E, przesłanie, przesłanie o dbać o zdrówko, lwy. Dbać też o zdrowie, bo wirusy czyhają, wirusy czyhają. E, więc faktycznie też mogą być jakieś za chwilę wydatki związane, więc już witaminki, już suplementy, już kocyczek, już ciepła herbatka i mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie się, pozdrawiam.